Dobra. Niby nie tak daleko, ale... Byłoby coś pierdolnąć.
Dobra, to ścigamy się do heli.
Mhm.
Kurwa.
Ajajaj. Dobra, leci, lecimy, lecimy.
Chciałem za szybko.
Ale opóźniłeś nam przez to ten... Przylot na super... O, dawaj, tyk, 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 tyk. Ło.
Ło.
Ula, la.
Kur...
Dawaj. <laughs>
<laughs>
Tu, tu, tu jest. Widzicie?
Tu jest typo, tak?
Czemu tylko jednego?
Dai, con l'elicottero questo, ma dai, va.
Ja idę na następny. <laughs>
Nie no, gość jest za dobry.
Dobra, tu reszta z dupcem. No to pozdrawiamy, Alek. <laughs>